No co to jest ten AI Coach? No jest to system, za pomocą którego możemy mierzyć, monitorować, analizować biometryczne i fizjologiczne parametry zawodników, wykorzystując urządzenie, które każdy z nas w tej chwili posiada, czyli telefon komórkowy. Odchodzimy od dedykowanego urządzenia, które często jest bardzo drogie, a więc tylko możliwość wykorzystania takiego systemu jest przez duże kluby i te, które mają duże budżety. My myśląc o tym, aby móc dostarczyć takie rozwiązanie do szerokiego grona odbiorców, po to, żeby mogli się monitorować, mogli te wszystkie swoje parametry w czasie obserwować, tak, jak wygląda trend mój, tak, dotyczący każdego parametru, jak i porównywać do innych zawodników. Stworzyliśmy system AI Coach, który właśnie opiera się na sensorach umiejscowionych w telefonie poprzez aplikację właśnie instalowaną na telefonie.